W sobotę dwudziestego siódmego czerwca odbył się w Warszawie czterdziesty Kongres Polskiej Partii Socjalistycznej. Wzięło w nim udział ponad stu dwudziestu delegatów i delegatek z całej Polski. W trakcie kongresu dokonano kilku zmian w statucie partii oraz odbyła się dyskusja na temat samodzielnego startu w wyborach samorządowych w dwa tysiące dziesiątym roku. Wybrano także nowe władze naczelne partii. Blisko połowę nowego składu Rady Naczelnej stanowią członkinie i członkowie Młodych Socjalistów, którzy to kilka miesięcy temu nawiązali intensywną współpracę z P P S. Jak oceniają ten kongres członkowie nowych władz naczelnych oraz przewodniczący partii?
Przyszłość jest dość oczywista. Czeka nas bardzo ciężka praca polityczna. Wreszcie będziemy mogli się zabrać do odbudowy pięknej tradycji P P S u. Czekają nas w przyszłym roku wybory samorządowe, w których na pewno będziemy chcieli startować w całym kraju. Czekają także wybory prezydenckie, jeszcze nie wiemy, co z nimi zrobimy. Na pewno jedno, jedno jest oczywiste. P P S jest znowu pod własnym szyldem, niezależny i, i, i samodzielny.
To, co się dzieje w Polskiej Partii Socjalistycznej, oceniam nader korzystnie. No, porównując obecny kongres, który akurat kończymy, z kongresem poprzednim, gdzie dominowała, powiedziałbym, statyczność, stagnacja, na tym kongresie coś się dzieje i to dzieje się dzięki młodzieży. Różne jest podejście do młodzieży i do tego, że ona wkracza takim szerokim dość nurtem do ruchu socjalistycznego, ale ja widzę w tym dużą korzyść i dużą nadzieję na przyszłość.
Świadectwem tego, że partia idzie w dobrym kierunku, ja myślę to, że widzieliśmy na salę bardzo dużo młodych ludzi, którzy swoim entuzjazmem, swoją chęcią do pracy zarażają nas starszych. I myślę, że Rada Naczelna, która została wybrana, podała temu zadanie. I z tego powodu jestem bardzo zadowolony z kongresu. Jest to czterdziesty kongres, kongres jubileuszowy. Partia, która ma już prawie sto dwadzieścia lat, wymaga dobrego kierownictwa, którym jest zazwyczaj Rada Naczelna, która zawsze będzie podejmowała, mam nadzieję, słuszne decyzje polityczne. I wszystko jest przed nami, a przede wszystkim przed tymi, którzy będą przyszłością tej partii. A jak wszędzie, w każdej dziedzinie przyszłością jest młodzież. I tej młodzieży życzę wszystkiego najlepszego i dobrego samopoczucia i dobrej pracy dla dobra Polskiej Partii Socjalistycznej.